Witam, witam bardzo serdecznie. Tutaj Piotrek ci linka wysyłam do kanału. Dobra, jedziemy. Nie ma co czekać, kurwa, bo to już... <laughs> Kurwa, trzecia. No, w trzeciej jeszcze w P U B G nie grałem. Trzeźwy. Kurde, długo szuka tej gry w ogóle. Ciekawe. Zobaczymy, czy coś się uda. Ja no muszą być jacyś ludzie. <laughs> Znajdzie jakiś meczek. Na pewno. O proszę. Już.
Możesz dać nawet subskrypcję, Piotrek, jeżeli ci się spodoba. <laughs> Trzeba dać trochę głośniej tę grę, bo nie słychać. Dobra, tu nic nie zmieniamy. Potwierdź. Jeszcze trochę czułość trzeba zmienić. Yy... Nie, kontroler. No to się jak zwykle kurwa pozmieniało, chuj. Niedobrze. Dobra. Hello? No co za? No nikt na voice czacie nie mówi. Chyba że na rozgrzewce nie ma. <clears throat> Dawaj, dawaj. Port. Bo może tutaj? O, będzie git.
Hmm. O kurwa. <laughs> Będzie ciekawie.
No ty dziadu. I cyk. O, co za chłop, on plecaka, nie wiem. Gdzie byśmy tu poszli? Tutaj chyba. O kurwa. Oj, oj. <laughs> Nie. Chłop nas kliknął. Ewidentnie. No ale cóż. Miał trochę lepszą broń. <laughs> No, a polecimy jeszcze ze dwa mecze w P U B G. To może w C S A zagramy meczyk. Dawaj. Może jakąś inną mapę da teraz.
No co tam, Piotrek, jak myślisz? Znaczy, jak ci się gra w ogóle na telefonie w P U B G? Bo ja w P U B G nigdy na telefonie nie grałem na przykład. Grałem tylko na tym, na kompie. Bo po prostu nie chciałem się, po co jak mam kompa, że pociągnie tą grę, to po co mam grać na telefonie? Tak ja uważam, nie? No, klasyczek. <laughs> O, też wiem, gdzie lądujemy. Albo może się pójdziemy, czekaj, może się pójdziemy napierdzielać, kurwa. Szkoła. Albo military base. No, tutaj może. <laughs> Ale nie, bo to będzie rozkurw totalny. Może bardziej tu. Będzie chyba lepiej. A zresztą zobaczymy, może się uda coś ustrzelić. W pierwszym meczu. <sighs> Może. No, ale powiem ci po prostu, że no, ja wolę grać na myszce, nie? Mnie, że tak powiem, nie jara granie na telefonie w strzelanki, nie? Ja nawet nie, nie, nie traktuję poważnie ludzi, którzy grają na padzie w strzelanki, bo dla mnie to jest tak trochę profanacja, nie? Ogólnie. Tak ja uważam, nie? No ale każdy niech sobie tam gra jak, jak woli, nie? Może mogą sobie i na kierownicy grać równie dobrze, nie? No właśnie, też będę streamował Need for Speeda na kierownicy, ale to później, bo dzisiaj mi się akurat nie chce już tam podłączyć tej kierownicy i tak dalej, żeby to przeklikiwać. Musiałbym tam jeszcze skonfigurować tą kierownicę, bo ona jest źle skonfigurowana, ale to, to jutro to zrobię, znaczy no jutro, później. No jutro to już mamy dzisiaj, nie? Nie wiem, jak wstanę tam powiedzmy o trzynastej, czternastej to zjem obiad. Yy. No ja wiem, że ciężko, nie? Ale to, to do każdego się może przecież ludzie też grają na padzie i też musieli przyzwyczaić, no ale jak grają od, że tak powiem, ośmiu lat na padzie i wiesz, i oni nie grają w ogóle na myszce, ja jestem jednak, wiesz, że ja na padzie to grałem tylko w FIFA i to powiedzmy sto godzin, nie? A w każdą inną grę na, gram na klawiaturze i myszce, nie? No jedyna jeszcze gra, którą grałem na padzie na przykład, to jest Wiedźmin, nie? Bo Wiedźmina mi się na przykład podobała gra na... O właśnie, może też zrobimy serię z Wiedźmina. Jeszcze będę przychodził na streamie Cyberpunka całego, bo dostałem tam na święta. A w sumie jeszcze nie ruszyłem tak za bardzo tej gry. Więc będzie sporo tych gier, nie? Teraz tak, tak sobie, bo chciałem sobie po prostu pograć w P U B G. Zaraz, nie wiem, może jakiś me-, jak te, jak teraz tam jeszcze dwa, powiedzmy dwa mecze z tym zagram w P U B G, bo coś widzę, że mało graczy jest po prostu i długo gry szuka. I po prostu przejdę się, nie wiem, na C S a na przykład, nie?
Tak myślę, nie? Ale zresztą zaraz zobaczymy. Może jakąś kurwa muzykę puszczę, bo kurwa. Jak to ma szukać kurwa tyle czasu, to ja pierdolę. <clears throat> O. Puścimy Białasa. A ty na tym lapku w ogóle byś pociągnął papka? Ten taki, co masz go w naprawie? Czy nie? Bo jakbyś pociągnął, to możemy grać razem, albo nawet, nawet w C S a. Przecież ty też masz C S a. No w Warzona możemy zagrać, nie? Normalnie, nie? Czekaj, bo... Ja jak najbardziej mogę, Piotrek, zagrać z tą Warzona. Ja go nawet mogę zaraz pobrać, nie? Tylko że ja w Warzona nie grałem już długo, nie? I ogólnie to... No musiałbym sobie po prostu przypomnieć, ale w Call of Duty gra się za zawsze łatwiej niż P U B G według mnie. Bo P U B G to jest taki symulator, a Call of Duty to o kurwa idziesz sobie postrzelać i tam raczej na pewno kogoś zabijesz. Znaczy nie wiem, czy zostali tam w tej grze po prostu, że tak powiem, weterani, czy to jest tak jak w P U B G, nie, że ty sobie grasz kurwa i masz tam, nie wiem, setny poziom, a oni mają tysiąc któryś, nie? No i chłop ma lepsze, nie wiem, cztery tysiące godzin, tak jak ja w C S ie, a ja w P U B G mam kurwa skromne pięćset kurwa. Czyli śmiało można powiedzieć, że jestem po prostu amatorem jeszcze w tą grę. Zresztą, no e, jak pogramy, zobaczymy, nie? Tak ja uważam, nie? Kurwa, źle spadochron otworzyłem, ja pier... Gdzie on ląduje, ten chłop? Tu jest jeden, dwóch, trzech, on tam ląduje, dobra. Damy radę chyba to opierdolić, myślę.
No i gdzieś coś takiego. <laughs> No i chłop po prostu, wiesz, też mnie słyszał i mi kurwa wyjaśnił kurwa z tego A K M-a, że no nie mam pytań, nie? Dobra, <clears throat> jeszcze jedną gierkę zagramy. Może to dzisiaj nie jest dzień na pubga, trzeba chwilę w tego pubga pograć, no ale chłop mi kurwa wyjaśnił totalnie, nie? Nie mam pytań, nie? Ja go słyszałem, to się kurwa zatrzymał, dostałem kurwa po ryju i tyle. <laughs> Co tu dużo gadać. No P U B G jest, bo mówię ci, P U B G to jest symulator, a Call of Duty to jest tak bardziej pod zabawę, nie? Żeby więcej się działo, żeby więcej akcji i tak dalej. Bo w P U B G równie dobrze można, kurwa, wiesz, ja teraz wylądowałem w takim miejscu, że to po prostu spada dużo osób i szybko się przeważnie ginie. Albo zabijesz dziesięć osób, albo zginiesz pierwszy, nie? Różnie to bywa, nie? Ale czekaj, może zagramy, kurwa, tą mo- nową mapę, nie? Ale musimy zagrać jeden na czterech, nie? Ale czemu nie? Jedna osoba, tylko co? No, dobra, zagramy jedną mapę solo na czterech, nie? Zobaczymy, co tam się stanie w ogóle. A Call of Duty, no to tak bardziej dla zabawy, nie? Że tam i łatwiej się strzela, nie ma takiego rozrzutu broni, nie? Te mechaniki też są tam, ułatwiają, nie? Że tu jakiś wślizg, tu coś tam, te bronie, no bronie po prostu nie mają rozrzutu i się prościej gra, nie? Czekaj, bo ja nie dałem rozpocznij. Według mnie tak, no ale zresztą zaraz mogę włączyć pobieranie po prostu Call of Duty i na jutro się pobierze. A kiedy ci laptop wraca, że tak powiem, z naprawy, żebyśmy ten, żebyśmy mogli zagrać razem? Bo to też jest ważne, nie? Że kiedy tam możemy zagrać. A zresztą jak będziesz w Prudniku, to się odzywaj, nie? Musimy się spotkać, to coś tam się ugadamy i wtedy będziemy może trochę dłużej porozmawiać, nie? Jak już będziesz na miejscu. Kurwa, na tej mapie to ja jeszcze nigdy nie grałem, kurwa. <laughs> Co to, <coughs> co to w ogóle jest? Industrial Park, Real World. No nie wiem, kurwa, gdzie ja mam tu wylądować, żeby mi nie rozjebali w trzy sekundy. Kurwa, nie wiem, tu. Chuj wie, co tu się, co tu się wydarzy. Ja pierdzielę, co to jest? Imponująco to kurwa wygląda.
W sumie Cyberpunka mam na kompie, też mogę go zaraz odpalić, ale ja bym chyba mecz w C S A jeszcze poleciał na Faceicie jeden. Bo tak z godzinkę zejdzie, potem może odpalę na chwilę Cyberpunka i idę spać, no bo to ile można kurwa potem spać, nie będę spał do piętnastej w niedzielę. Tam coś trzeba jeszcze podziałać później. Bo praca, bo bardzo czas na to... Znaczy no rozrzut zawsze jest, nie? Ale nie jest tak, że tak powiem, skomplikowany jak w P U B G, nie? Że bierzesz broń i każda kurwa lata, wiesz, że jak będziesz trzymał cały czas lewy przycisk, to ta broń ci poleci w kosmos, nie? A w Call of Duty... Zresztą jak pobiorę, jak pobiorę Call of Duty jutro, to ci pokażę, o co mi chodzi dokładnie, nie? To można, wiesz, łatwo zweryfikować, że tutaj no... Zresztą dlatego w P U B G zostało tam powiedzmy tam ileś tam graczy, no ale zostali po prostu ci, że tak powiem, no nie, że najlepsi, ale że tak powiem z długim stażem, nie? No i oni koszą. Tak jak mnie chłop w tej poprzedniej grze wyjaśnił. Chłop po prostu wziął kałacha, wy-, wydupił mi peskę i pobiegł dalej, nie? Ja jako, że no już trochę w P U B G nie grałem, tam co parę, parę gierek tam zagrałem ostatnio, tam jedną się udało wygrać, a tak to kurde cały czas mnie tam kosili. O kurwa. Helikopterek? dwadzieścia osiem osób jest. Pierwszy raz gram w ogóle na tej mapie, nie Piotrek? Nie, nigdy w życiu to jeszcze nie grałem. Nie wiem, co tu się zaraz wydarzy, nie wiem, jakie tu bronie, czy tu jest dużo broni, czy nie. No wiem ogólnie, że gram jeden na czterech, nie? I że oni mnie zaraz będą dojeżdżać, bo zobaczą, że ja kurwa taki odważny jestem, że ja tu... O ja pierdolę, oj, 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 oj. To będzie szybka gierka. Tak sądzę. No, tak jak myślałem. Nawet nie zdążyłem celownika zamontować. <laughs> No dobra. To zmieniamy grę, zobaczymy co. Może w C S uda się coś lepiej zaprezentować. Tylko muszę Faceita włączyć. Uff. <clears throat> Dobra, to puścimy jakąś muzykę, jak ja to będę przemieniał. Albo, albo może, o, może. O.
Dobra, ja tu się przełączę na C S A. Tylko jeszcze powłączam <clears throat> tego anty-cheata i tak dalej. Dobra, zrobione, zrobione. Teraz trzeba wyłączyć przez ten.